Uff. To już dzień? Kurde, do szkoły się spóźnię. Dobra, muszę się ubrać, muszę się ubrać. Cześć mamo, cześć tato. O, o, cześć córeczko, a ty jeszcze nie w szkole? Przesnęło mi się trochę. Mamo, co na śniadanie? Weź sobie torcik, kochanie. Ja tutaj robię placek, będziemy mieć gości. O, to fajnie, już biorę. To jest jakieś niemożliwe, co tu piszą. Mówią, że widzieli, że jak jakiś mm, dziwnie ubrany facet yy, kijem robił sztuczne ognie. O, to jest niemożliwe. To musiałaby być magia.
A magia nie istnieje. Tak, tak, tak. Już to słyszałam tysiąc razy. Dobra, to ja idę już do szkoły. Dziewczyny! Co wy tu robicie? Się tak dziwnie ubrałyście. Kochana, czy ty zapomniałaś, jaki dzisiaj mamy dzień? Właśnie. Wystarczy na mnie popatrzeć, na moją odznakę. Moja odznaka, moja odznaka. Dobra, dziewczyny, nie wiem, o co wam chodzi, ale muszę iść jeszcze po telefon. Zaczekacie? No jasne, tylko się pośpiesz. Jest mało czasu. A to co? Ćwir, ćwir. E, co to? Szanowna pani Wolfberg, mamy przyjemność powiadomić panią, że została pani przyjęta do szkoły magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. Ja pierdolę. Susan, co ty robisz tak długo? <gasps> O mateńko, co się stało? Co jest? <gasps> O, Susan! Dziewczyny, nie wiecie, co mi się przy, przyśniło. E, przyśniło mi się, że przyszedł do mnie list, w którym było, że zostałam przyjęta do Hogwartu, który nie istnieje. A ten list to co?
Jest jakieś y, logiczne wyjaśnienie. Ktoś sobie po prostu robi ze mnie jaja. O. Mm, no to jasne. Tyle, że tu jest spis książek, dyrektorowie i tak dalej. Ojej, ja. Nie, nie, nie. To jest po prostu żart. Ktoś to sobie wymyślił i nabija się ze mnie po prostu. Mm, nieważne, dziewczyny. Wezmę telefon i chodźmy już. Ja bym na twoim miejscu rozważyła coś z tym listem zrobić. Kochanie, zaczekaj chwilę. Przyjdziesz porozmawiać? Ale ja się spóźnię. Szkoła poczeka. Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Słucham? Jakby to delikatnie powiedzieć. Jesteś czarownicą.